Mam pytanie do pana Piotra Rybickiego, ponieważ mówimy o różnorodności tutaj i bardzo często, jak się tak z boku też na to patrzy, wiele osób tak postrzega różnorodność. Nie mówię, że słusznie, ale muszę tutaj też troszeczkę prowokacyjnie państwa pytać, jako jeśli no, wyróżnianie pewnej grupy. Czy to nie jest jednak takie pole do konfliktu i kwestia tego, że może dojść, no jak uniknąć tego, żeby firma nie była postrzegana jako wyróżnianie jakiejś jednej konkretnej grupy?
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tak może bardzo konkludując to nawet, co Pani powie, no to jak ktoś chce znaleźć pole do konfliktu, zawsze znajdzie. Tak, niezależnie od tego, co ułożymy, jaki sobie model wypracujemy, jak ta różnorodność będzie zaawansowana lub nie, no to sobie znajdziemy zawsze kogoś lub coś, co będzie tym elementem zaczepnym, więc myślę, że w takich kategoriach pewnie różnorodności nie powinniśmy rozpatrywać, tak, raczej patrzeć od strony korzyści, którą różnorodność szeroko rozumiana może dawać. Ale ja pozwolę odnieść się do tego, co usłyszałem chwilę wcześniej, bo kiedy okazało się, że będę w tym panelu, to w spółce, gdzie jestem w Radzie Nadzorczej, to spółka z Katowic, spółka Netology, no, zarzuciłem ten temat jako temat na posiedzeniu Rady Nadzorczej, żeby usłyszeć, co się dzieje w spółce, w której jestem.
Bardzo proszę.
To jest spółka z sektora MŚP, bliżej jej temu EŚ jest, tak? No więc tak mam nadzieję, że słucha ktoś ze spółki. W takim założeniu w swoim pierwotnym spodziewałem się, że nic nie usłyszę. Znaczy, że jakby w obszarze różnorodności nic się nie dzieje, tak? Nic się nie dzieje. Dziękuję bardzo. A to byłem pozytywnie zaskoczony, bo z jednej strony oczywiście są pracownicy z zagranicy, czyli element, który tu słyszeliśmy przed chwilą, się dzieje. Ale też, i to co jest ważne wskazanie, jest to spółka z branży IT i to jeszcze bezpieczeństwa IT, to można powiedzieć, że w 130% jest to męska branża, jak nie w 150%, tak. A wśród kluczowych pracowników spółki prawie 40% tego managementu to są kobiety. W branży, która by się naprawdę wydawała...
A jest to świadoma polityka?
No i właśnie, teraz gdyby to był przypadek, to pewnie byłby to przypadek i by coś się pojawiło, ale rzeczywiście to, co pierwsze usłyszałem, tak, zarząd pół na pół, czyli kobieta i mężczyzna, świadomie zdecydowali, że trzeba tworzyć taki model, jak to sobie napisałem, włączanie kobiet w decyzję. Tak, jakby w takie zadanie. I to się faktycznie dzieje i można powiedzieć, że wszelkie standardy europejskie, światowe pewnie spółka już spełnia, widzi w tym wartość i dodam jeszcze To, co usłyszałem, zostałem upoważniony, żeby powiedzieć, gdzie ta przewaga pań jest. Gdzie ta przewaga pań jest. No i okazuje się, że ze smutkiem dla siebie muszę powiedzieć, bo to była jedna z moich pierwszych profesji, którą wykonywałem, kobiety są lepszymi analitykami niż mężczyźni. Sam przez wiele lat byłem analitykiem finansowym, więc wydawało mi się, że jestem najlepszy, ale są chyba lepsi i to zdecydowanie lepsi ode mnie. I myślę, że w każdej podmiocie, w każdej organizacji, niezależnie od tego, jak ona jest duża, czy jak bardzo jest mała, ta dywersyfikacja na różne sposoby jest realizowana. Każdy po prostu chyba robi to, co może, tak? No bo duży może więcej, mniejszy trochę mniej w takim podejściu. A myślę, że no w każdej organizacji widać korzyść z tego, że mamy różnorodność.